Są miejsca mniej i bardziej charakterystyczne, ale są też takie wręcz ikoniczne. Wieża Eiffla, most Golden Gate czy Grove Street.
Oh, hell no!
A w grach przykładowo The Dust, Kaer Morhen czy w wyścigach Kaniony z Carbona i arcydzieło inżynierii w postaci mostu z Rivalsa. Dobra. <clears throat> Słowem wstępu powiem, że ten film będzie mocno przegadany, ale właśnie taki polecam Wam oglądać. Czyli po prostu w całości, dla klimatu i pełnego kontekstu. Ale jeśli chcecie przejść od razu do tematu Fujimi Kaido, to na dole macie timestampy i możecie z nich skorzystać, ale nie polecam. Długo się nie widzieliśmy, więc zapraszam. Praktycznie każda gra kojarzy nam się z jakimś charakterystycznym dla niej miejscem. Niektóre z nich są na tyle wyjątkowe dla tej serii, że jak słyszę Need for Speed, to od razu widzę doki w Need for Speed Most Wanted. A jeszcze inne potrafią wryć nam się w pamięci tak bardzo, że na hasło kanał, zamiast widzieć kanał panamski, to ja w głowie widzę Deathmatch w Battlefieldzie trzy. Kanały Noszach mapa się nazywała. Ale jest to kanał o grach wyścigowych i w nich są jak dla mnie trzy najważniejsze aspekty. To czym jeździmy, jak się tym jeździ i gdzie jeździmy. Wiadomo, jak szukamy realizmu, to raczej nie będziemy szukać go w Hot Wheelsach, bo auta nie te. Ale ze względu na model jazdy nie będziemy również szukać go w Need for Speedach, mimo że auta na to mogłyby wskazywać. No i pozostaje jeszcze trzeci aspekt, czyli otoczenie. Bo jeśli chcemy szlifować swoje umiejętności na torze, to mimo że w Forzie Horizon taki znajdziemy, to będzie on daleki od nitki w Hockenheim, chociażby z tej drugiej Forzy. No i właśnie, w grze z otwartym światem ikoniczne mogą być jego elementy. W Forzie Horizon będzie to na pewno miasto takie jak Nicea z dwójki, albo coś dużo mniejszego jak te konkretne okręgi w Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście. Ale w przypadku gier z zamkniętymi torami, to właśnie cały tor jest mniej lub bardziej charakterystyczny i dlatego każda tego typu gra powinna mieć chociaż jeden taki tor kojarzący się tylko i wyłącznie z tą grą. I wiedziało o tym na przykład Turn ten, wydając Forza Motorsport cztery wraz z piękną, ale to naprawdę piękną nitką w górach alpejskich. Forza Motorsport pięć w tak klimatycznej Pradze, że pasowałaby na miejsce akcji Assassin's Creed Syndicate. Forza Motorsport sześć z torem ulicznym zlokalizowanym w przeludnionym, bardzo kontrastowym i egzotycznym Rio, czy Forza Motorsport siedem i jej pustynnym torem w Dubaju, zahaczającym o lotnisko, kręte górskie slalomy i takie widoki.
Ale powiedziałem, że ten ten o tym wiedziało. Czas przeszły, bo najwidoczniej przy premierze ich najnowszego, dwuletniego już Motorsporta, chyba jednak o tym zapomnieli. Tak samo jak ja o dodawaniu filmów. Wynagrodzę to w następnym, obiecuję. Znaczy, pojawił się nowy tor, czy nawet kilka, takie jak Mid Ohio, czy naprawdę świetne Kyalami, które też jest mimo wszystko nowością w grach wyścigowych, ale na razie nie na tyle charakterystycznym, aby zapadł graczom w pamięci tak, jak Praga czy Rio. Nowy Motorsport robi źle także kolejną rzecz, bo kiedy czwarta odsłona otrzymała Alpy, to pojawiły się one także w piątce, szóstce i siódemce. Praga od piątki też pojawiała się później, no i to samo tyczyło się Rio. A kiedy w nowym Motorsporcie doszło do resetu, to tych ikonicznych tras po prostu się pozbyto. Ale wcześniej pozbyto się także innych. I teraz przechodzimy dopiero do clou tego filmu, czyli do jednej z najciekawszych tras w grach wyścigowych w ogóle. Do Fujimi Kaido. Fujimi Kaido z pierwszej Forzy Motorsport wydanej w dwa tysiące piątym roku. Jest to tor uliczny zlokalizowany na górskich drogach niedaleko japońskiego miasta Fujimi, z samą górą Fuji w zasięgu wzroku. Tor niesamowicie trudny, pełen ciasnych zakrętów i w pełnym wariancie długi na ponad szesnaście kilometrów i liczący prawie sto pięćdziesiąt zakrętów. Trasa najpierw zabiera nas nomen omen w górę góry, a później monumentalnie zjeżdża, co mimo że w grze to naprawdę potrafi zaprzeć dech w piersi. Ale więcej o samym torze powiem Wam później, natomiast teraz ważne jest to, że poza swoją obecnością w jedynce, po nieobecności w dwójce pojawił się także w trójce i czwórce, trochę upudrowany, chociaż dla mnie zawsze nieco zbyt ponury. Zbyt ponury i... zbyt ponury i łysy. Zaraz to zmienimy, bo po dwóch latach od premiery najnowszego Motorsporta na dwudziestolecie serii ten konkretny i chyba najbardziej z serii rozpoznawalny tor doczekał się remake'u i to naprawdę udanego. Wrócił do serii jako raj dla drifterów, ale ja od driftu zazwyczaj trzymam się daleko, bo nie umiem. Ale do zwykłego ścigania nadaje się świetnie. Tutaj każdy zakręt jest niewiadomą. Ciągle czujemy niepewność, jest wąsko, kąt podjazdu i zjazdu nieustannie się zmienia. Jest to w mojej opinii tor znacznie trudniejszy od Nordschleife, głównie za sprawą bardzo ostrych zakrętów i drastycznych zmian wysokości. No zjazd, ten naprawdę mnie przeraża.
Do tego toru trzeba po prostu mieć szacunek, a kiedy już w miarę się na nim odnajdziemy, to naprawdę nam odda. Szczególnie jeśli driftujemy. No i wraz z tym torem do gry zawitały również nowe sesje driftowe, których żal nie sprawdzić, chociaż z samej ciekawości do toru, nawet jeśli jesteście mną. Mówiłem już, że dla mnie w grze wyścigowej najważniejsze są trzy aspekty, nazwijmy to nawet filary. Yy, auta, model jazdy i otoczenie. Ale nie da się ukryć, że zaraz za nimi jest jeszcze jeden bardzo ważny element, chociaż już na pewno nie fundament. I pod tym kątem Fujimi Kaido to prawdziwy majstersztyk. Drzewa nadają tej trasie niesamowitego realizmu. Widoki w tle, wszystkie zapierają dech w piersi. Góra Fuji patrząca na nas z oddali budzi ogromny podziw, a wpadający do jeziora nieopodal trasy wodospad odwraca moją uwagę za każdym razem na tym łuku. Jeśli miałbym wybrać moją ulubioną trasę nawet tylko z tego motorsporta, to byłaby to raczej Road Atlanta. Jest to mój ulubiony tor z każdego motorsporta, w którym się pojawił i pewnie byłby także w innych grach, bo jest dość krótki, ma przyjemny układ i naprawdę lubię po nim jeździć. Ale to Fujimi Kaido jest dla mnie nie tylko najładniejszym torem w tej grze, ale i największą ikoną całej serii. Taką, jaką według mnie dla Gran Turismo jest przykładowo Tokyo Expressway i to mimo, że ukazało się dopiero w dwóch najnowszych częściach. Ale dla mnie jest mega charakterystyczne, wyjątkowe
I tylko przypadkiem zlokalizowane na ulicach w Japonii.
To jest serio przypadek. Natomiast muszę wspomnieć o jeszcze jednym, znowu japońskim i znowu ulicznym torze. Nie mam totalnie pojęcia, czemu mnie tam tak ciągnie. O Okutamie obecnej w każdym z pięciu gridów. W wariancie torowym, jako naprawdę przyjemny tor, ale przede wszystkim w formie sprintu, zarówno do zawodów driftowych, jak i zwykłego wyścigu. Bo podobnie jak Fujimi Kaido, jest to bardzo kręty tor, wąski i wijący się na zboczu góry z ostrym spadem.
Przypadek? No, chciałbym, żeby tak było. Na gonciarza jeszcze wyjdę.
Podsumowując, japońskie uliczne tory, a w szczególności te zlokalizowane na górskich szlakach, to najlepsze, co może spotkać nas w grze wyścigowej. Ale i najtrudniejsze, więc nie ma co przeciągać i wszystkim siedemnastu polskim graczom najnowszego Motorsporta życzę jak najdłuższych ślizgów, jak najbliżej barierki. Ale dla dopełnienia formalności muszę powiedzieć, że jest to pierwszy film po naprawdę bardzo długiej przerwie i dlatego z tego miejsca dziękuję wszystkim największym koksom, a widnieją oni na tej albo na tej liście. I żeby nie zostawiać Was z niczym, to powiem, że czekają na Was jeszcze dwa filmy. Jeden na pewno za tydzień, drugi za dwa tygodnie, a co później to się zobaczy. Cześć!